Dobra informacja taka dla osób, które tam szukają współpracy albo proszą mnie na przykład na wiadomościach prywatnych, żeby ocenić im jakiś film. E, przypominam, że takie ustalenia, jak o jakiś kanał ma, ma kilka, to jak ma jakiś kanał tysiąc, to nie ma mowy, że będę taki kanał oceniał. Druga sprawa, Fortnite'a też nie będę oceniał, bo jest mega to wypalone i do oceniania się nie nadaje totalnie. Więc informuję, bo już jeden ziomek napisał, czy mu by ocenił mu jego, jego film na YouTubie. Ale chciałem wam ogłosić, że mogę wam ocenić ten. Ocenić e, film, co nie? Ale no, musi być jedna zasada, współpraca, tak? Co za coś, ja wam daję coś, wydaje się mi coś. Wiadomo, o co chodzi. I no, po, no, będziemy tak trzeba tak działać. A jak ktoś chce jakiejś współpracy, na przykład te tysiąc, te tysięczne kanały, to proszę to ustalać z menadżera, menadżerem od, od zarobków. Albo, no w sumie od zarobków głównie. Znaczy no nie głównie, ale no po prostu od zarobków filmowych tak zwanych z Bartkiem. No i będziemy to wtedy ogarniać, będzie to załane. Proszę się z nim kontaktować, ale do siebie bezpośrednio też można do mnie powie, gady, napisać. Ale przypominam, że kanałów jak mają po tysiąc albo wyżej tysiąca, nie ma mowy, że oceniam. Możecie mieć do, no damy takie, możecie mieć tam do dziewięciuset subów, mogę wam ocenić. Bo ja też nie jestem jako taki dużym jeszcze kanałem. Wtedy jak będę miał kilka tysięcy, wtedy pomyślimy co dalej z tymi kanałami. I to jest taka informacja, żeby też ludzie niektórzy wierzyli, że też jest taka opcja, żeby zareklamować, ale tak mówię, to musi być współpraca i wiesz, sos za sos, no. Dowody też muszą być na to, ale wszystko było w porządku. No, jak menadżer wam to potwierdzi, jeden film Mati, no.
No.
Potwierdzaj.
No potwierdzam.
No. Wiesz co, to wszystko kurde wiesz, ogarniasz, ee... Dlaczego tak kurde ogarniasz, no? Znaczy głównie to do Bartka policzy, zwłaszcza w takiej sytuacji, jak chcesz jakąś współpracę, albo jeszcze jest Gmail, mój na Instagramie taki biznesowy, jak ktoś chce, no to może tam sobie wbić. Przypominam, e, wszystkie kanały to wszystkie kanały, które będę oceniał, będą oceniane pod różnym względem, ale takim samym, zależy jaki będzie content, no. To żeby zaraz nie było jakiś do mnie awantur, że kurwa wyżywam bossa, po prostu oceniam, tak? No i to chyba tyle z takiego krótkiego filmu. Siemano.